No wzięliśmy się za robienie tego płotu, no ale nie da rady, tak chlupie. Takie fale, takie fale deszczu przychodzą, że tak. Chwila jest, chwilka jest, o teraz taka fala idzie. Chwilka jest, o kurczę. Chwilka jest tak spokojnie, bezdeszczowo. Za chwilę znowu tak chlupnie. Ja już trochę nacięłem tutaj materiału. To są te właśnie żerdzie na ten, na, na, na płot. Tam już przyczepiłem takie poprzeczki. Jak teraz, jak troszkę przestanie padać, to zaraz pokażę, jak, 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 jak się to zaczęli. Ja bym może, ja bym może tego płotu nie, ro, nie robił jeszcze. Tylko Lechu cały czas chodzi, cały czas daj mi coś do roboty, daj mi coś do roboty. No i pojechałem, pojechałem kupić tego bambusa. Dzisiaj rano przywieźli bambusa. No i zaczęliśmy to robić, no. No ale co? Jaka robota, <laughs> jak ten. Jak cały czas chlupie, no. No nie, może zaraz, zaraz troszkę przejdzie, to coś tam porobię. Lechu się też gdzieś schował. Nie widzę go. No tam widać już takie poprzeczki, te poprzeczki porobiłem. Dwie już takie, dwa już z, y, zrobiłem, dwa przykręciłem, żeby pokazać Lechowi, jak to ma wyglądać dalej. Zaraz jak tylko przestanie, to coś tam nagram.
No wystartowaliśmy, ale tak z takim tak przerywanie robimy, bo ten deszcz jak chlupnie, to no nie da rady robić. Takie fale przychodzą, tak jak mówiłem. Ale już kawałek żeśmy ten, kawałek żeśmy przykręcili. Tak i tu właśnie to jest, to jest robione tak celowo, specjalnie nierówno, żeby to taki ładny design wyszedł. Ja to, ja to później, e, jak to lakierujemy, to ja jeszcze to e, kolorowe spraje kupię i kolorowymi sprawa, sprayami to popryskam tak, żeby, e, żeby to było tak po wiejsku. Lechu, co, jedziemy dalej?
No a jak? Kakinak. Jedziemy, panie.
Ja dzisiaj tą taczkę właśnie, z tą taczką o, o, oglądałem tą taczkę i to faktycznie, bo, bo, bo w Polsce na budowie to było tak, że y, majster zawsze narąbany jechał i ta taczka mu się ten, i jechał po desce i taczka mu się wywróciła. A tutaj jest mądrość, taczka jest na dwóch kółkach. I tutaj e, fachowiec jest pijany na budowie i jemu się taczka nie wywróci, nie?
No, dokładnie.
<laughs> Także może, nie wiem, może już, o, już znowu zaczyna chlupać. Może się uda dzisiaj ten. Może się uda dzisiaj zrobić ten.
Jak się uda? Musi się udać.
No ja idę, muszę to, wiesz co, to kręć. Kręć se, o widzisz, już, już chlupie deszcz. Trzeba sobie narzędzia przykrywać. Ja idę ten, idę trochę na, na ciapie tych, na ciapie tych patyków. No kurde, fajnie by było, żeby chociaż dzisiaj dojechać do tego. O, leje już, znowuż. No idę, muszę, bo tam pod wiatą. To schowaj się, chodź. Zap... Mm. Idę, potnę trochę ten. Przygotuję. O, kogut się odzywa. Lechu mówi, że jemu nie przeszkadza ten deszcz. Tylko ja się boję o ten, yy, o maszyny, żeby, bo to są na baterię, żeby im się nic nie stało. Tu mam trochę na ten, tu już mam trochę naciapane. To jeszcze troszkę, jeszcze troszkę przyciapię.
No i ja to robię, robię tak, żeby tutaj ta końcówka była pełna, że jak to się zalakieruje, i, bo to jest górna część, górna część i wtedy nie będzie ta woda wlatywała do środka do bambusa i on będzie miał, będzie troszeczkę dłuż, dłuższą miał wytrzymałość. A na dole oczywiście dolną część, dolną część lakieruję tutaj wewnątrz, żeby tu znowuż jakieś robactwo nie wchodziło. No i oczywiście, i oczywiście tak o, nie ma, nie mam takiego jakiegoś specjalnego wymiaru. Jest sto pięćdziesiąt, jest, jest takie, może być troszkę mniej, może być więcej, bo, bo jak ja przycinam na tym, na tym sęku, no to wiadomo, że to nie będzie sto pięćdziesiąt. Ja sto pięćdziesiąt tutaj ustawiłem do, na stole, tutaj, i tak jedne dłuższy, drugi krótszy, tak różnie, nie?
I don't wanna tie you up now. I don't wanna do the things. I don't wanna have you, baby. I just wanna have a fling. I wanna go down, stay, kissing your feet, and you make me crazy. Yeah. Tell me what you wanna do and give me everything you got. I just wanna try to get you in the mood. I just wanna hit your spot. I wanna get low. Wanna get low. I wanna go down, stay, kissing your feet, and you make me crazy. Ooh. I wanna go down, stay, kissing your feet, and you make me crazy. Hey, right before I go, that's the time that I'm gonna show all them crazy things that I'm gonna do to you, baby. Ooh. I want you to make me uncomfortable. Wow.
The only thing I need tonight, you're gonna give it to me right. Give me everything that you got to give. Baby, show me the light. Wanna go down stairs, kissing your feet, and you make me crazy. Yeah, yeah, yeah. Now I wanna go downstairs, kissing your feet, and you make me crazy. Wanna get low. Wanna get low, low, low.
No dzisiaj tylko tyle. Dzisiaj niewiele nagrałem, bo dzisiaj ten deszcz i tam z tym płotem, także dzisiaj no nie za wiele tego. Nie, no, nie poruszałem dzisiaj żadnego jakiegoś tam tematu, nie, nie, może jeszcze zajrzę, może jeszcze tam zajrzę do komentarzy. Ale ja mam taki, ja mam takie, aha, jeszcze tak. Nie wiem, czy mówiłem wszystkim, witam bardzo serdecznie. Dzień dobry. Dzień dobry, bo, bo u mnie to już się ściemnia, a u was jest dzień dobry, także dzień dobry wszystkim, witam bardzo serdecznie, zapraszam do oglądania.
Do subskrybowania, do komentowania, do lajkowania, do podkomentowania. No i właśnie ja mam dzisiaj takie, mam dzisiaj takie pytanie. Ja umieściłem taki symbol, na dzisiejszym filmiku umieściłem taki symbol, w lewym górnym rogu będzie ten symbol. Czy, czy jest ktoś, kto zgadnie, o co mi chodziło z tym symbolem, co ja tutaj chciałem e, przekazać tym symbolem? <clears throat> Ktoś, kto obserwuje mój kanał, to, to na pewno, na pewno raczej powinien wiedzieć. E, bo ja, ja ten temat poruszałem z tym, związany z tym symbolem, nawet i nawet gdzieś któryś tytuł, gdzieś któryś tytuł mojego filmu też jest związany z tym symbolem. Także no zobaczymy, czy ten, no, no to taki, taki robię ten, no tak, no, po prostu, bo dzisiaj <laughs> nie miałem, nie miałem za bardzo co nagrywać, to także chociaż tyle. No wstawiłem reklamę swojego tego, swojego hoteliku, także jutro, obiecuję, że jutro, jutro znajdę jakiś, jakiś porządny temat. Znaczy ja bym jeszcze dzisiaj właściwie, jakbym się uparł, to bym znalazł ten temat, ale już dzisiaj jakoś tak mi się nacięłem yy, się tego bambusa. Zresztą jak widać, że bardzo szybko to robiłem i, i ten, a to w moim wieku to nie, nie można takich szybkich ruchów wykonywać. A, NomPoy. NomPoy?
Đâu phải sao mi đâu lâu tài nhỉ?
<laughs> What you doing?
Post.
Pursat, aha. No ona tak, przyszła ze szkoły, no to od razu oczywiście, oczywiście telefoniki. You, you gaming or you speak to your friend?
Game, uh, game, game, game.
Game, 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 yeah? Game, game, game. No. Także zaprosiła do oglądania. A, i kolega ten, kolega mój od tej gitary przyjedzie. Kolega przyjedzie od gitary. Yy, Marek, Marek. Bo tutaj gdzieś ta gitara, ona gdzieś, tu dzieciaki się bawiły i gdzieś, kurczę, obiły trochę tą gitarę. Zaraz zobaczymy. Gdzieś tutaj był taki uszczerbek. Marek, no sorry, ale ten, no widzisz, nie, nie, nie ten. No nie ma tego uszczerbku, nie widzę. No jest taka troszeczkę tutaj podrapana, ale ten, ale gra. No ale już jest rozstrojona jak zwykle. No, <laughs> no także ja ten. Jeszcze tylko zobaczę, jeszcze tylko zobaczę komentarze
No i teraz kliknij na to. No.
i zaraz ten. Może jeszcze coś, może jeszcze coś dorzucę.
No ja tutaj troszeczkę ten, przejrzę te, te komentarze. Może, bo tutaj jest e, Małgorzata Krystyna Laskowska, to jest Margarita Neapol, ona zawsze mi daje takie bardzo fajne komentarze, takie pozytywne, takie budujące. Także dzięki Ci bardzo serdeczne. E, Krystynko, czy nie wiem, czy e, Margarita, czy Margarita Neapol to jest chyba jakaś nazwa, a tutaj masz w niku Małgorzata Krystyna Laskowska. Także e, bardzo dziękuję za, za, za miłe komentarze. E, tutaj są podkomentarze, ale tego nie będę wszystkiego czytał. Pan Rysiek, pozytywna postać YouTube'owa, słuszna decyzja, że Leszek właśnie tutaj zagościł. No, dziękuję. E, Leszek coś tu napisał, ale ja nie mogę tego zrozumieć, bo on to chyba po, po hanysowsku napisał. E, będą, będą budować kup tryc, krytyki, coś tak krytyki, nie wiem, może to jakiś błąd jest. No. Beata Mikołajczak, Betty Mikołajczak wysłała mi sześć serduszek, dziękuję, wysyłam dziesięć. E, edycja limitowana. Witam, powodzenia w egzaminach, będzie super, NomPoy. Dziękuję za ciekawy odcinek, bo ja mówiłem o tym, że NomPoy będzie miała teraz, miała mieć dzisiaj ten egzamin z angielskiego, ale coś e, przełożyli te. E, Ewelina Kowalczyk, pozdrowienia z P L, super was się ogląda. E, No i Lechu tutaj jej pod komentarz zrobił i napisał, a mówiłem ci, że tu jest fajnie, to pewnie jest jakaś znajoma, e, znajoma Lecha. E, Szark tutaj trzy pa-, paluszki takie, ten. E, Jagoda napisała, Rysiu, na pewno smaczne twoje wyroby, bo jak samemu się zrobi, to się wie, co je. Do której klasy chodzi NomPoy. Pozdrawiamy. Pozdrawiam, pozdrawiam również bardzo serdecznie i daję serduszko. Ewa Zakrzewska. Witam pana Ryszarda i oglądam z ciekawością. Eee, to ja od razu ten odpiszę, że... Aha, i tutaj tak, Lechu napisał, bo ja zrobiłem taką, wczoraj zrobiłem taki, taki wstęp, jak jemy białą kiełbasę. I tam ktoś napisał, że, że zachowaliśmy się jak jaskiniowcy, że tak jakbyśmy pierwszy raz jedli kiełbasę. No być może tak, tak, taka twoja wizja tam była. E, pozdrowienia dla Leszki i Edytki. Dla Leszka i Edytki. No bo tu już się robi... Edytka musiała zostać w P L L. Dziękuję również. No bo tu już się widzę, przyłączają te osoby znajomi Leszka i znajomi Edyty do, do tych moich komentarzy.
Ewa Zakrzewka napisała: jaki ty jesteś starszy? Ogól tę brodę i będziesz miał czterdzieści pięć lat. No właśnie, ja tyle razy to powtarzam. Ja już nawet zrobiłem y, tytuł, tytuł odcinka, y, taki był tytuł: bądź sobą i daj komuś być innym. Także y, Ewuniu Zakrzewska, ja nie będę boli, gro, y, golił brody po to, żeby wyglądać młodziej. Ja wiem, że kobiety mają coś takiego, że jeśli są w wieku e, na przykład sześćdziesięciu lat, to robią wszystko, żeby wyglądać na trzydzieści pięć. Czy tak. I to, i to, i to tak, tak bardzo to żałośnie wygląda, bo ja widziałem te kobiety, które mają sześćdziesiąt, a kreują się na trzydzieści pięć, zakładają jakieś adidaskie świecące spodnie, Nike i to tak. Że ja to lubię, jeśli ktoś y, y, normalnie jest w tym wieku, załóżmy sześćdziesięciu lat i, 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 norma-, i jest, po prostu dba o siebie, y, jest zadbany, jest, jest y, po prostu, że jest ta jego zachowanie, ubiór i te wszystkie dodatki to są adekwatne do jego wieku. I to jest fajne, to, to wygląda. Ja widziałem kobiety, które są naprawdę z klasą, które mają sześćdziesiąt, nawet siedemdziesiąt lat, nic nie muszą sztukować, zakładać yy, świecących adidasów i podartych spodni. Nie muszą tego robić. To, ta klasa to jest wewnątrz człowieka. Także Ewuniu, e, nie będę golił e, na twoje, e, na twoją, na twoje życzenie brody. <clears throat> Cambodia Beer, nie pij tyle. Cambodia Beer, przytu, you are right? To Lechu napisał. Nie wiem, do kogo to się tyczyło, ten nie pij tyle, ale ten Cambodia Beer już, e, e, powiem ci tak, że już też jesteś na tej liście blisko, bo ja wczoraj, e, ja wczoraj e, wyrzu- wyrzuciłem, znaczy ten Cambodia Beer, on, nie, on to robi tak e, uszczypliwie są, uszczypliwe są te, ale nie są obrażalskie, także jeszcze ten. Ale wczoraj, e, wczoraj wyrzuciłem, dwie osoby wyrzuciłem, to muszę się przyznać, nie robię tego, nie robię tego zazwyczaj, ale wczoraj dwie osoby usunąłem. Ewa Zakrzewska, aha, i tu jest taki bardzo fajny, yy, yy, tu jest taki bardzo fajny komentarz, napisał mój znajomy Marek Machłowski. Machlowski, no jak źle przeczytałem, to Marek się nie będzie na mnie gniewał, jak tam ominąłem jakąś literkę, bo Marek jest z, z, z tego grona nierozgarnie, nierozgarniętych, także on to będzie kumał. Yy, napisał tak. O, widzę, że już są dwa rozgarnięte komentarze. komentarze. No to właśnie te dwa rozgarnięte komentarze to były te, Te osoby, które ja usunąłem. Elitarna inteligencja nie daruje żadnego błędu, bo ja napisałem Lechu, tam się pomyliłem, jedną literkę pomyliłem i to od razu zostało w pierwszej minucie chyba wyłapane, wyłapane i no i jeszcze tam jakieś dodatki były do tego. E, nie daruje, elitarna inteligencja nie daruje żadnego błędu. Chyba e, powinieneś wybrać się na jakieś studia, żeby e, zadowolić co niektórych omnibusów. Polonistyka, dziennikarstwo, pedagogika, yy, żywienioznawstwo. Oj, Rychu, sporo pracy przed tobą. Albo już do końca pozostaniesz nierozgarniętym. Być może już niebawem założymy klub nierozgarniętego seniora i będziemy promować dziadowską aparycję. Ja się powoli zaczynam pakować, a ty się zastanów i pamiętaj o szklanych słoikach. A te szklane słoiki to chodzi o to, żeby robić ten, żeby robić kiełbasę w słoikach i takie przetwory do słoików, takie konserwy. Słoiki są bardzo ważne. Pozdrawiamy Marek i Marzena. Mam nadzieję, że jeszcze pamiętam. <laughs> No, oczywiście, że pamiętam. No i ja tu napisałem, dziękuję za komentarz. Agata napisała, to jest podkomentarz. Ja wstąpię do tego klubu, spełniam warunki. Po pierwsze, jestem nierozgarnięta, po drugie, seniorka. Po trzecie, podoba mi się Kambodża. No to jestem gotowa. Pozdrawiam serdecznie, Agata z Dusznik Zdrój. No bo Agata już się tutaj od dawna, od dawna wybiera. Lechu, Lechu napisał, pozdrawiam, cudnie jest w Kambo. No i to na razie tam, tam tyle, więcej na razie nie będę, nie będę tutaj, bo, bo dzisiaj, no dzisiaj taki dzień, że ten, że nie, no, no nie, nie miałem za bardzo tematu, bo deszcz był cały czas. Także do zobaczenia do jutra.